Oj Ewa, chorowity jakiś jestem. Serce mnie boli. Ziółek byś zaparzyła. Bujaj mnie.
Oj, zaparzę na parze.
Tylko nie lubczyka. Włosy mi po tym stały na klacie 3 dni.
No to teraz pokrzywam na dupę i ostęp po jajkach.
Uż ty! Doktora lepiej wezwij.
Teraz to doktor na telefon tylko jest.
Co za czasy. Seks na telefon, doktor na telefon. Myślałem o Adamie, moim synu.
Przecież to doktor filozofii, a nie medycyny.
Żeż kurde, jak taki filozof, to na wszystkim się pozna.
No, na twoich urojeniach na pewno. Dzwoniła. Kazał fajkę zabrać
Uff. Uff.
i whisky wylać.
Takie tam choroby. Uwiąd starczy i skleroza od ciebie.
Bo jak się zapominasz kochać, to ci więdnie.
Przecież to nie tulipan. On tydzień stoi rozkwitnięty.
A szkoda.
Teraz weź kajecik i pisz. Testament będę dyktował.
Jaki testament? Przecież ty nic nie masz.
No ciebie mam i worek długów z tego powodu. Ciągle tylko buty, kiecki, perfumy i to nie byle jakie.
To nago mam chodzić?
No, pierwsza Ewa po raju nago chodziła.
To już lepiej dyktuj ten testament.
Uff. Ja niżej podpisany, zdrowy na umyśle, chory na serce.
Chyba odwrotnie. Atrament chyba wysechł.
Aj, cały swój majątek daruję swoim dzieciom.
Przecież masz jednego syna.
No, z tobą jednego.
To znaczy, że masz jakieś jeszcze nieślubne dzieci?
No nie jakieś, tylko moje.
Teraz już wiem, dlaczego nigdy nie miałeś dla mnie pieniędzy.
Pisz dalej, bo moja ostatnia emerytura będzie tylko dla ciebie.
A bujaj się sam, dziadu zdradziecki.
Uff, no Ewcia, dom ci zostawię.
Spadaj!
To jeszcze konto walutowe dorzucę.
I co jeszcze?
Uff. No jeszcze mieszkanie w Warszawie.
I...
No tę działkę na Mazurach zachwaszczoną.
Mów dalej.
Kurde, puścisz mnie z torbami za życia.
Jeszcze Lexusa z ubezpieczeniem. I przepisuj na mnie. Teraz!
Dobra, dobra. No i jestem goły i wesoły.
Przecież masz swoje nieślubne skarby. Skarby, to niech ci teraz pomagają.
Żyj, żyj, na starość torba i kij.
O właśnie, nową torebkę muszę sobie kupić. Armani czy Louis Vuitton?
Garnitur mi przygotuj na jutro.
Do trumny?
Wybory jutro są. Prezydenta nowego trzeba wybrać.
No, ale kogo?
Ja zagłosuję na nowego, ty na starego.
I będziemy mieć kompromis.
Nie. Będzie druga tura i wtedy cię przekupię.
A co jeszcze masz dla mnie?
Resztkę moich starczych uczuć.
No i wystarczy.
Kamera, stop! Gdzie on się podział? Gdzie uciekł?
Posikał się ze śmiechu i uciekł.
Kurde, zawsze wszystko muszę sam robić.